No, kawał historii, rzeczywiście licząc w tonach to trzy i pół tony kamień, a historia tego pomnika to przypadek, ale przypadek, który przerodził się w czyn i połączył wiele osób i instytucji, które pomogły, żeby ten pomnik się tutaj znalazł ponownie, a jest to pomnik, który upamiętnia poległych mieszkańców Baumgarten Gudowa z okresu pierwszej wojny światowej.
Ta wystawa jest tutaj stworem przypadkowym, jako że w trakcie prac no, musieliśmy gdzieś zniwelować ziemię i z tyłu kościółka, z tyłu kościółka tą ziemię żeśmy rozsypywali, niwelowali po, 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 po trawie. No trzeba było jakoś tam łopatą zagarnąć to, prawda? I w, dosłownie w darni, w darni zagrzechotał nam jakaś stal, metal, kolega Norbert. Yy, darń zdjął, zaglądamy, jest kocioł, zdejmuje przykrywkę, a tam wspaniałości, wspaniałości porcelany właśnie, które, które przynależały do tego kościoła. A z nadzieją prawdopodobnie, że pastor tutaj wróci na tą ziemię, zachował, zachował tą porcelanę. Myśmy to znaleźli. Teraz decyduje konserwator, wojewódzki konserwator zabytków, co dalej z tym, z tą porcelaną, z tą, z tą, z tą, z tą glinianką, którą eksponujemy. Na czas teraz, na wakacje, porcelana dla zwiedzających zostanie, jako że to jest no, kawał historii tej gudowskiej ziemi.
Znaczy, to jest relacja jednego ze świadków, już nie pamiętam kogo, ale właśnie opowiadał, że w granicach dawnego browaru drawskiego przy tak zwanych jego piwnicach były między innymi zwożone różnego rodzaju kamienne nagrobki, tablice i prawdopodobnie tam były przechowywane. Tak daleko idzie to, że nawet informacja jest, że te płyty nagrobne czy tablice były wciskane do podziemi browaru. Sprawa może kiedyś przy odkrywaniu tych piwnic albo przy pracach jakichś budowlanych potwierdzi albo też nie potwierdzi tej historii. Jak mówiłem, ten pomnik przetrwał tylko dlatego, że został przysypany ziemią i właśnie ziemia go odkrył, zakryła. Tak samo jak ziemia zakryła ten depozyt, dlatego też w tym roku Gudowo ma dwa, dwa ciekawe artefakty, które zostały i powróciły do, do miejscowości. Chociaż trudne artefakty, bo niestety mówiące o wojnie.